Zarząd dzielnicy bardzo zaniepokoiły ostatnie doniesienia prasowe związane z projektowaniem, budową mostu Krasińskiego i dalszą trasą tegoż mostu. Wydaje się, że aktywność mieszkańców niektórych stowarzyszeń Żoliborza zapomina o tym, że ten most, ta przeprawa ma służyć również mieszkańcom Targówka i Białołęki. Myślę, że ten fakt powinien przeważyć zdecydowanie i w umysłach tych stowarzyszeń żoliborskich tą decyzję dotyczącą budowy tego mostu. Nie chcemy nikomu nic sugerować co do rozwiązań komunikacyjnych, ale przypomnę tylko, że w 1935 roku to pan prezydent Starzyński narysował tą trasę. W związku z tym on, widząc wtedy już konieczność jej budowy, myślał o rozwiązaniach komunikacyjnych dla miasta. W tej chwili Warszawa jest zupełnie innym miastem niż była wtedy i ta przeprawa jest wręcz niezbędna. Nie da się obronić tezy, że 100 tysięcy mieszkańców Bródna wydostanie się trasą S8. No jest to absolutne nieporozumienie. Nie da się przebudować ronda Żaba, które jest takie, jakie jest i musi przejść przez nasyp kolejowy. W związku z tym my mamy korki na Świętego Wincentego, mamy korki na Odrowąża i mieszkańcy Żoliborza powinni to uwzględnić, że mieszkamy w dużym mieście. Dlatego też dodatkowa przeprawa w Warszawie nie tylko jest niezbędna, ale zaryzykowałbym stwierdzenie, że to jeszcze za mało. Zapraszamy do Budapesztu, niech ktoś zapozna się z rozwiązaniami komunikacyjnymi tamtego miasta i wtedy dopiero możemy mówić o tym, który most jest komu bardziej potrzebny. Niebezpieczeństwo rozjechania Żoliborza, myślę, to co jest podnoszone przez mieszkańców właśnie tych terenów blisko Placu Wilsona i dalej Krasińskiego, myślę, jest pewnym nieporozumieniem. No, trudno mi sobie wyobrazić, że ktoś mając możliwość przejechania trasą S8 jako trasą tranzytową, innymi trasami, które będą wplecione w otwarty most Łazienkowski, będzie jechał trasą mostu Krasińskiego przez Białołękę, Targówek i wyjeżdżał w ciasne uliczki Żoliborza po to, szczególnie dużym tirem. No, totalne nieporozumienie. Nie sądzę, żeby kierowcy dużych samochodów chcieli aż tak oszczędzić czas na przejazdy przez Warszawę. Dlatego też mowa o przeprawie lokalnej myślę, że się ziści z tego względu, że nikt przy zdrowych zmysłach nie będzie ciężkiego transportu tamtędy przemieszczał. Natomiast dla nas, dla mieszkańców Targówka, dla mieszkańców Białołęki, ta przeprawa jest nieodzowna, bo my również pracujemy, jeździmy na lewą stronę Warszawy.
I myślę, że mieszkańcy tej lewej strony również odwiedzają prawą stronę. Przypomnę, że już niedługo prawdopodobnie rozpocznie się rozbudowa ZUSOK-u, ponieważ przy tej polityce śmieciowej Warszawa musi sobie z tym poradzić. W związku z tym wszystkie dzielnice lewobrzeżnej Warszawy też muszą brać pod uwagę, że dodatkowa przeprawa ułatwi gospodarowanie właśnie tym, co pozostawiamy po sobie. Też nie chcę oczywiście wypominać, ale trudno nie powiedzieć o tym, że Czajka też jest po prawej stronie Warszawy. W związku z tym, jeżeli tak rozdzielamy na lepszych i gorszych, to wydaje mi się, że prawobrzeżna Warszawa może samodzielnie funkcjonować, natomiast lewobrzeżna chyba by nie dała rady bez tych funkcji, które są po prawej stronie Wisły. Mając to wszystko na uwadze, myślę, że opamiętanie do tych stowarzyszeń żoliborskich, które dzisiaj podnoszą larum, jak to ma ten most skomplikować życie mieszkańcom Żoliborza i chyba ponad miarę mieszają w głowach swoim mieszkańcom, powinno minąć to schorzenie i te przemyślenia powinny dać pewnego rodzaju efekty, że zgodnie pobudujemy tą przeprawę służącą nam wszystkim.
Trasa Mostu Krasińskiego jest ostatnio bardzo modnym tematem, a zadziało się to dlatego, że ZMID dostał 30 milionów złotych na aktualizację dokumentacji projektowej i wykupy gruntów. Przypomnę, że chodzi o trasę Mostu Krasińskiego. Dotychczas w wieloletniej prognozie finansowej było ponad 600 milionów złotych na budowę samego mostu, ale nie było pieniędzy na to, żeby zrobić dokumentację, która jest podstawą myślenia o przeprawie przez tory właśnie na Targówek. My z tej szansy chcemy skorzystać, chcemy popierać tę ideę, chcemy rozmawiać z Żoliborzem i przedstawiać argumenty. I widzimy, że to są takie uchylone drzwi do tego, żeby cała trasa i most, i trasa Mostu Krasińskiego powstały z połączeniem właśnie tych dwóch dzielnic. Przypomnieć należy dosyć istotną rzecz, że nie jest konieczne, żeby dzisiaj wszystkie pieniądze na trasę Mostu Krasińskiego znajdowały się w budżecie. Perspektywa, która teraz jest ta trzyletnia do roku 18, przewiduje aktualizację dokumentacji i wykupy gruntów. Zatem po 18 roku takie pieniądze na budowę trasy Mostu Krasińskiego i połączenie Targówka właśnie z Jagiellońską powinny się znaleźć. I o to będziemy bardzo zabiegać, bo widzimy w tym dużą szansę.